Cześć, z tej strony Przemek, witajcie na moim kanale YouTube. Zaczynam nową serię poradników, będzie to temat dynamika. Chciałbym dzisiaj zacząć od typowych podstaw, jak zacząć uczyć się pod elementy dynamiczne, jak nauczyć się techniki danego ruchu. Na początku chciałbym tutaj powiedzieć o tym, że porównać tak statykę a dynamikę, ponieważ są to kompletnie dwie rzeczy, ponieważ do dynamiki nie potrzebujemy aż tyle siły co do statyki. W dynamice mamy tak, że niestety główną rolą odgrywa tutaj nasza głowa, nasza psychika, ponieważ musimy się nastawić do danego ruchu. Może być tak, że możemy upaść i niestety później po prostu trudno nam jest wykonać ten sam element z tego względu właśnie, że trzyma nas ta psychika. Dlatego pomalutku warto zacząć sobie od samych podstaw po to, aby po prostu budować ten ruch, uczyć się, uczyć się go, a nie wchodzić od razu na głęboką wodę. Ok, to zaczynamy sobie od pierwszej rzeczy, jaką jest kołowrotek. Pokażę Wam mniej więcej, jak wygląda ten ruch. Przede wszystkim pokażę Wam tak, jak ja uczę swoich chłopaków na zajęciach, ponieważ chcę bazować właśnie na tym, na swoim doświadczeniu, dlatego po prostu pokażę Wam, w jaki sposób bardzo łatwo to zrobić. Ok, pierwszym etapem będzie to nauka zwykłego wymyku. Już ją pokazuję. Jeżeli nie umiesz, delikatnie podciągasz się, hop, przerzucasz nogę i wchodzisz na drążek. I teraz tak. Pierwszą rzeczą do naszego kołowrotka będzie nauczenie się odmyku, czyli jesteś na wysokości swojego biodra, delikatnie schodzisz w dół. Hop. Dlaczego odmyk? Dlatego, że staramy się pokonywać właśnie tą pierwszą barierę, żeby skierować wzrok na dół i zejść swobodnie na ziemię. Dlatego, że właśnie często jest tak, że po prostu ludzie się boją już tego pierwszego ruchu, po prostu ciężko im przechylić tą głowę, dlatego pierwszym etapem będzie odmyk. Teraz, jak mamy ten odmyk, tak? Nauczyliśmy się tego ruchu, będziemy starać się go robić coraz szybciej. Jeszcze nie będziemy wkładać tam przedramion, ale coraz szybciej się go uczymy. Hop. Jesteśmy u góry i teraz szybciej. Hop. I schodzimy. Jeżeli już pomalutku sobie ogarniamy tą dynamikę tego ruchu, tego odmyku, teraz postaramy się włożyć nasze przedramiona pod drążek. Tak, żeby to nie było tak, że lecimy i hop, tylko z ruchem tym dynamicznym mocno wsadzamy, żeby zaczepić się i nie tutaj, nie tutaj, tylko staramy się mniej więcej na środku tutaj przedramion. Pokazuję. Jesteśmy u góry. Ważne jest, żebyśmy nie robili kołowrotka tutaj, bo nam będzie blokowało, nie zrobimy ruchu, żeby było tutaj mniej więcej biodra. I hop.
Teraz właśnie najczęstszym błędem jest właśnie nasza głowa, że nas to blokuje, że po prostu boimy się mocno dynamicznie zrobić ten ruch. Dlatego właśnie tutaj musicie w głowie sobie to zabukować, żeby się nie bać. Najlepiej na przykład będzie, jeżeli macie jakąś drugą osobę, która stoi tutaj i widzicie, że po prostu w razie czego ona was tutaj podtrzyma czy coś, dlatego po prostu to jest najważniejszy aspekt. Mocno idziemy do przodu i później dokładamy nasze przedramiona. Ok, nauczyliśmy się pierwszy element dynamiczny, teraz będziemy chcieli nauczyć się drugi element po to, aby stworzyć swoje pierwsze combo. Będzie to muscle up dynamiczny. Co jest ważne, żeby on był nie wykonywany czysto siłowo, tylko żeby on był wykonywany właśnie stricte mocno dynamicznie, czyli mocno się wyginamy i pchamy ten ruch. Drugą naszą fazą będzie to synchronizowanie ruchu mocnego podciągnięcia dynamicznego z kopnięciem kolan pod klatkę piersiową, z tym, że bardzo jest ważne, abyśmy mocno klatkę piersiową wypięli do przodu, żebyśmy nabrali, że tak powiem, tej eksplozji, tak? Czyli to jest jakby pociągnięcie eksplozywne, czyli mocno wyciągamy klatkę do przodu i w momencie, kiedy nasze ciało będzie wracało, kopiemy mocno, hop, pod klatkę piersiową. Pokażę. Rozbujamy się, hop, mocno, klatka do przodu, hop, kopiemy, hop i wychodzimy do góry. Jeszcze raz. Mocno, klatka do przodu, naprężamy się i w momencie, kiedy czymś wracamy, kopiemy mocno i kopiemy ten ruch, ok? Ok, nauczyliśmy się już naszego kołowrotka, nauczyliśmy się wejść dynamicznie na drążek i teraz nasze pierwsze combo, tak? Czyli będziemy chcieli to synchronizować, czyli będziemy robić mocny ten dynamiczny muscle up, przy czym od razu będziemy próbować kręcić kołowrotek. Ok, co tutaj jest ważne? Ważne jest to, aby ten dynamiczny nasz muscle up był na tyle silny, żeby nie wchodzić na drążek tutaj, tylko żeby ten drążek był w miarę tutaj, ponieważ jeżeli wejdziemy muscle upem do pępka, to ciężko nam będzie się obrócić, ciężko nam będzie zrobić tą dynamikę. A jeżeli wejdziemy sobie fajnie tutaj pod biodra, no od razu szybszy będzie ten ruch. Ok, czyli synchronizacja dynamicznego muscle upa z kołowrotkiem. Potrafimy już nauczyć się fajnie dynamicznego muscle upa z kołowrotkiem, umiesz to synchronizować. Teraz możesz jeszcze dodać element statyczny, żeby to już fajnie wyglądało, jakie takie combo w street workoucie, a będzie to, że pod naszym kombosie dynamicznym dodamy do tego na przykład back lever. Zobaczmy, jak to wygląda. Myślę, że to jest fajna alternatywa, czyli Hop, jesteśmy. Dół, hop. I może być albo to w straddle, albo w full, jak już umiesz. Chciałem jeszcze zaznaczyć, że bardzo ważną rolę tutaj będzie nasza baza siłowa, żeby przygotować się do tych elementów dynamicznych. Dlatego na początku warto potrafić pociągać się te 10 razy siłowo, tak samo jak 20-25 dipów, żeby po prostu nie narażyć się na głupie kontuzje. Dlatego pamiętajcie, że jednak baza siłowa jest bardzo ważna, więc od tego przede wszystkim zacznijcie. Słuchajcie, w ogóle nagrywam nasz poradnik i widzę, że jakiś chłopak stoi, to może chodźcie, podejdziemy, zobaczymy, czy coś zrozumiał, no nie? Cześć.
Cześć, cześć.
Oglądałeś mnie tutaj może? Jak trenuję?
No przyglądałem się, jestem pod wrażeniem.
Przyglądałeś się, a trenujesz coś, czy?
Wiesz co, no takie domowe treningi z Chodakowską.
Nie, ja tylko wierzę kalistenika, street workout, Caliathletics, Darek Woś, kojarzysz?
Skalpel. Tutaj jeszcze jojo.
Nie kojarzysz. Bo wiesz co, nagrywam poradnik ogólnie, no i chciałem właśnie zobaczyć, tak, chciałem zobaczyć, czy to, co powiedziałem, jest to realne do zrobienia, więc tak, okej?
No mów. A, o, kamera, cześć, cześć. Dobra. No dobra, no to próbujemy.
To spróbujemy. Mam ci pokazać, czy już wiesz?
Czyli to co? No dawaj, dawaj, dawaj.
Pokażę ci, dobra? Muscle up, dynamiczny kołowrotek i back lever, ok?
No. Dobra.
Coś pewnie, cokolwiek tak znaczy, ale spróbujemy.
Cokolwiek to znaczy. Okej.
Kopiesz mocno, hop, kołowrotek, przechodzisz, element statyczny, hop. Pewnie dla ciebie będzie trudne to w straddlu, dobra?
Dobra, dobra.
Próbuj, no.
No jak wyjdzie, to znaczy, że jesteś dobrym trenerem.
Okej, super. Okej. Wow!
No.
Co jest grane? Schod! Z Chodakowską trenujesz?
No. Polecam.
No nie, no to
Schody, nie widzisz?
gratulacje, naprawdę. Chodakowska to jest ziom widocznie.
Polecam ten poradnik, polecam ten kanał na YouTubie. Zawody, zawody od razu.
No i jak widzicie, kolega dał radę, dlatego myślę, że będzie to przydatny dla was poradnik. Myślę, że to na pewno będzie taki fajny początek dla was, żeby spróbować, przełamać się. No i co, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli wam się to spodoba, proszę zostawcie jakiś komentarz, lajknijcie, subskrypcję. Coś miłego przede wszystkim i do następnego.